Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, to World War Polygon i lecimy sobie z następną fazą e, Chapter trzy Location Battle of Bulge. Bulge. Dobra. Będzie misja snajperska, będzie artyleria, artyleria. Dobra, no lecimy. Cóż to będzie ciekawego? Reklama. Ale reklama bez dubbingu, więc taka reklama nas nie interesuje. Start misji. Dobra, lecimy sobie. Tam mam lecieć, ok. Te mapki są naprawdę bardzo ładne. Prepare. Mamy dudu dudu. Ale jakby z drugiej strony mi się biją. Chyba że szykowałem to dla niego. No i co? Tu też mam dudu dudu, tak? Dobra. Okej. Tu też będzie dudu dudu. Nie, tu będzie bazuka. Dobra. Yy, mam ich odpierać, nie? No to odpieramy. Następni. Ja troszeczkę zjebałem. I wracamy. Spoko. Mogę przeładować? Nie mogę. Teraz pewnie mam użyć tu du du du. No, okej. A nie, to snajpa. Dobra, nie było tematu. Tylko ten mi stoi na środku, kurwa. Nie mogę w ogóle strzelić.
No bo trafiam w niego. A jakbym się e, wyszedł stąd? No nie, no oczywiście, że nie mogę wyjść. Ja chciałem, żeby go jakoś zmusić do przesunięcia. Bo co ja z tego, że będę tu strzelał? No zobaczcie. Mogę tych z boku ewentualnie ściągać. A to się dłużej zejdzie. No bez sens. Fajnie się bawicie, chłopaki. Ja też bym kurwa chciał. Dobra. Serio. No strasznie dziwnie mi się włosy układają ostatnio. Dziękuję. Gdzie mam teraz iść? Jaka to była tragedia. O, znowu ta reklama. Może coś nowego. Nie, to ciągle to samo. Jakaś fajna skrzyneczka. Hełm. No to hełm będziemy mogli sobie ulepszyć za chwilę. Nie, nie możemy sobie ulepszyć hełmu. Okej. Ale można sobie wziąć lepsze granaty. Tak mi się wydaje. I tych mam pięć, tych mam siedem. Smo- smoków mam w chuj. Wezmę sobie te. Na razie. Najwyżej potem zmienię. Okej, lecimy. Dobra, teraz mam dudu dudu. Oczywiście. Dudu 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 To trochę męczące. W ogóle chyba mikrofon mam za daleko. Teraz będzie lepiej. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du. Du. Pestkuje się chyba lepiej tym sprzętem. On może i ma zajebisty damage. Reloading! Ale ciężko się nim strzela na daleko, bo nie mogę nim przycelować. Czy mogę? Nie, nie mogę. Okej. Przeładowuję, ale mogę z tego wyjść już chyba. Mogę, nareszcie. I tak pompka to moje odkrycie roku tutaj. Czołgi jadą. No dobra. No to raz. Dwa. O, nie trafiłem. Dwa. Dobra. Teraz ten. No i pięknie. I teraz tylko się ich pozbyć. Pyk, pyk, pyk. Tak to się robi.
Little doggy, don't be afraid.
Mamy nową reklamę.
There's zombies over there too. Don't follow the balloon. I can make it with weapons and resources. More survivors joined. We can support each other.
Naprawdę nie mogliście po prostu przeskoczyć kurwa tej dziury?
Fix up the settlement and rescue survivors. Survive together.
State of Survival. Play now.
No dobra, nie było tematu. Nie wierzę w te reklamy niektóre. Okej. Widzicie, strasznie długo to trwa. Te misje wszystkie. Ale chcę je wykonywać w miarę e, szybko, więc to nie moja wina. Jeśli się przedłuży, najwyżej ta seria będzie również w niedzielę i soboty. Nie w soboty i niedzielę, będzie w niedzielę i soboty. Zresztą pewnie wiecie już, bo trochę tych odcinków jest.
Dobra. Co wziąłem? Nie pytam. A z pistoletu? Najpierw musiałbyś trafić, nie? Pięknie idzie tym pistoletem. Taki pistolet na kulki, ale działa. Dobra, wejdę ze strzelbą. Tam ci się opierdalają. Wszystko muszę robić sam. Okej, wezmę to. Dobra. Lecimy. Co ja robię? Czemu ja, ja się cofam, jak mam pompkę? Dobra, oni są trochę daleko. Ten jest blisko. Jakoś ich... O kurwa. O kurwa, jak ja się wpieprzyłem. Muszę się przeładować teraz. Ale ja to zrobię. Zostało tylko tamtych dwóch. Dobra. Zrobione. Nice parkour. Okej.
Dobra, teraz tamten w oknie. Coś powinienem zrobić, ale nie wiem co. Uno momento. Muszę sobie podłączyć. Jestem. Dobra, lecimy. A, okej, znowu strzelamy w samoloty. No, no to jest taka luźniejsza zabawa. Chyba że te samoloty latają wszędzie. Nie, zawsze tylko z jednej strony, więc luz. O kurwa, jest ich trochę. Przyznam się, troszeczkę było słabo. Ale nic nie przepuszczę. Jak Sasza. Ej, no dobra, idzie całkiem spoko. Pięknie. Właściwie to już to zrobiłem, tak mi się wydaje. No. I pięknie. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się.